Mamo, chodźmy na lody. Najchętniej bym zjadła smak borówkowy i waniliowy.
Ciszej, muszę się skupić.
Proszę. Ale proszę.
Nie, nie teraz, ciszej, muszę się skupić.
Mamo. Deser. Lody gałkowe. Lody gałkowe. Lody gałkowe. Jedzenie i picie. Smak malinowy. Smak kremowy.
Zabranie MÓWika dziecku, bo przeszkadza, bo mówi nie na temat, bo rozprasza innych, to jak zaklejenie ust plastrem z tych samych powodów dziecku mówiącemu. Nikt tego nie robi. Zamiast tego cierpliwie mówimy. Nie teraz. Przeszkadzasz. Nie rozmawiamy teraz o tym. Potem. Nie wolno. Jak skończymy. Fizyczne ograniczanie dostępu do narzędzia do komunikacji pod pretekstem przeszkadzania to fizyczna przemoc.